Dzień dobry, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Tak jak zapowiadałem, chciałem podzielić się Wami spostrzeżeniami na temat Egiptu, w którym zacząłem robić niedawno biznesy. Dzisiaj taki odcinek krótki o bezpieczeństwie, o kradzieżach. No, coś takiego jak kradzieże zwykłe, takie kieszonkowe, tutaj nie istnieją. Po prostu nie istnieją. Tutaj możecie zostawić swoją walizkę na 2 tygodnie przed hotelem. Jak po nią wrócicie, to będzie stała przy niej ochrona, walizka będzie zakurzona, będzie na niej trochę piachu. I to wszystko, odbierzecie ją sobie. Kradzieże kieszonkowe nie istnieją. Co do innego bezpieczeństwa, innego rodzaju tutaj bezpieczeństwa i niebezpieczeństwa, jakieś drobne oszustwa się zdarzają, no ale oczywiście przy zachowaniu odrobiny rozsądku, nie przekazywaniu swoich kart kredytowych w czyjeś ręce i tak dalej, tracenie swoich kart kredytowych z oczu, no praktycznie takie niebezpieczeństwo nie istnieje. Ci ludzie są naprawdę bardzo życzliwi. Część z Was mówi, że tak naprawdę tutaj się nie wychodzi na miasto. No, oczywiście, że się wychodzi. Ja jestem w tej chwili na takiej promenadzie Mamsza. Bardzo tutaj jest ładnie, spokojnie, nikt nikogo nie zaczepia. Naprawdę ci Egipcjanie troszeczkę przeszli metamorfozę przez lata. Oni się trochę uczą turystów, także no jest dosyć fajnie. Nie bójcie się tego kraju, inwestujcie tutaj. Ja tutaj handluję nieruchomościami. Zapraszam na moją stronę nieruchomościwegipcie.pl oraz na nową stronę, która lada moment wystartuje i będzie już działała, międzynarodowa strona homeinegypt.com i telefon, jeżeli macie ochotę inwestować w Egipcie, +48 796 482 188. Najlepiej dzwońcie przez WhatsAppa, bo często bywam w tej chwili w Egipcie, bo tutaj rozkręcam biznes i częściej odbieram jednak WhatsAppa. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w Hurghadzie.